Wojtek, jak ty byś się urodził w Stanach, to ty w tej chwili byłbyś już nikim. Reżyser za kamerą jest świetny, jak stoi za nią tak 200-300 metrów. Warto przytoczyć kilka arcydzieł. American Beauty, Szeregowiec Ryan, Lista Schindlera. Nie przeszkadza ręka, że macham? I to są tylko nieliczne filmy z tych, które obejrzał. Pozwolę sobie na taki krótki wykład na temat twojej twórczości, bo główna oś twojej twórczości, główną oś, przepraszam, odmiana, cały czas stary i głupi. Seks, penis. Dodatkowo się jeszcze interesujesz pedofilią i burdelami, tak? Za pomocą tych barwnych pojęć maluje nam niepowtarzalny obraz współczesności. Twoja twórczość piętnuje nasze przywary, mówi o tym, kim jesteśmy tak naprawdę. Dociera w głąb naszej duszy, budując tożsamość Polaka. Na to Polska czekała. Obleśne, pierwsze lepsze skojarzenia zmuszają do zadumy, wzbudzają refleksję, a przy okazji bawią, doprowadzając do płaczu. Tylko ktoś pozbawiony trzeźwego myślenia nie odkoduje twojego przesłania. Tych aluzji do spraw bieżących, społeczno-politycznych, jak zawłaszczanie państwa przez PiS, likwidacja praworządności. Każdy, kto chwilę chociaż pomyśli, z łatwością wyczuje, że ty, odwołując się do genitaliów, pokazujesz nam czytelnie, że teraz jest czas, by stanąć do walki o wolność.